Siemanko! Schody ruchome, a raczej ruchomy chodnik, po którym się poruszam, próbuje mnie zagłuszyć, ale tak, siemanko, witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w tym lekko niespodziewanym filmiku. Znaczy jest środa, więc może się spodziewaliście filmiku dzisiaj, ja się nie spodziewałam, no cicho.
손잡이 밖으로 머리를 내밀거나 몸을 기대지 마시기 바랍니다.
Grażyna! Ja się nie spodziewałam filmiku, bo jestem dzisiaj najbardziej niewyspaną osobą w Korei Południowej. A nie jest wcale o to prosto, bo dzisiaj bardzo wiele osób w Korei Południowej jest niewyspanych. I w sumie właśnie o tym będzie ten filmik i dlatego będzie ten filmik. Dzisiaj w Korei Południowej stała się rzecz bardzo niezwykła. Można tak powiedzieć, że rzecz niezwykła i rzecz, na którą liczyło bardzo, bardzo wielu Koreańczyków. Prezydent Korei Południowej, który był już odsunięty od obowiązków, ale no, był dalej prezydentem Korei Południowej, no, dalej jest w sumie, został zatrzymany przez policję. Mówiłam wam we vlog z pierwszego stycznia, że został naka- wydany nakaz zatrzymania prezydenta i do dzisiaj on nie był zre- zrealizowany, bo prezydent się bronił rękami i nogami. Niekoniecznie swoimi rękami i nogami, bronił się rękami i nogami Biura Ochrony Rządu. To się chyba jakoś inaczej nazywa w Korei, ale jest takie coś i oni bronili prezydenta. Dzisiaj jednak cała prawie policja z Korei Południowej zebrała się, żeby tego prezydenta aresztować. W międzyczasie też no to Biuro Ochrony Rządu trochę się rozpadło, parę osób zostało zatrzymanych z niego i udało się to aresztowanie. Więc nie mogłam nie nagrać o tym filmiku. Nagram go przy okazji zakupów. Wyrwałam się na chwileczkę z domu na krótkie zakupy do centrum handlowego oddalonego jakiś kilometr. Więc przy okazji opowiem Wam o tym, co się działo i dlaczego wszyscy Koreańczycy niewyspani. Niewyspani, bo bardzo wiele osób oglądało transmisję z tego aresztowania prezydenta, która odbywała się dzisiaj o czwartej rano. Chyba to było o czwartej, jak policja zaczęła swoją wyprawę na yy, miejsce, w którym przebywał prezydent i wszystko to trwało do dziesiątej trzydzieści, więc bardzo długo. Yy, I wiele osób wstało wcześniej po to właśnie, żeby to obserwować. Ja też wstałam wcześniej, nie po to, żeby to obserwować, chociaż no też obserwowałam. Ja wstałam wcześniej, bo mnie ona zbudziła. Zaraz będę kontynuować moje polityczne tutaj wynurzenia, <laughs> ale kupimy tylko opakowania na prezenty, na urodziny z przedszkola Sonu, bo są w piątek urodziny w przedszkolu dzieci, które miały urodziny w styczniu i jest ich bardzo dużo. W grupie, która liczy czternaście osób, pięć jest ze stycznia. Kupimy takie I takie z lamą dla dziewczynek. Chyba trzech chłopców ma urodziny w styczniu i dwie dziewczynki. Niby to nieistotne, ale tak tylko wspominam, bo to jest bardzo popularne w Korei, żeby mieć urodziny w styczniu. Jeżeli może być w ogóle popularne, żeby mieć urodziny w jakimś miesiącu, Koreańczykom zależy na tym, żeby ich dzieci urodziły się w styczniu. Najwięcej urodzin jest zawsze w styczniu, dlatego że no tak fajnie potem w szkole mają łatwiej, bo są jakby mądrzejsze, bo, bo są najstarsze. Widać to bardzo też różnicę w rozwoju w tych wczesnych latach przedszkolnych, no bo przecież dzieci urodzone w styczniu, a dzieci urodzone w grudniu dzieli prawie rok i różnica w rozwoju jest bardzo duża, więc Koreańczykom zależy, żeby dzieci rodziły się w styczniu. Co ciekawe, najmniej urodzin jest w grudniu, z tego samego powodu. Znając życie, co trzy minuty mi się będzie przypominać coś, o czym Wam chcę powiedzieć, więc potraktujmy ten odcinek jako nie newsy polityczne, ale po prostu co się dzieje obecnie w Korei. Na przykład teraz przechodzę koło przychodni dla dzieci, która jest zaskakująco pusta, a to dziwne, bo w Korei teraz szaleje grypa i bardzo dużo osób jest chorych na grypę, bardzo pełne są szpitale i bardzo ogólnie dużo zachorowań. Wracając do tematyki politycznej, to pierwszy raz w historii Korei zdarzyło się coś takiego, że sprawujący władzę prezydent został zatrzymany przez policję. I moglibyście pomyśleć, że może to dlatego, że KOREA miała bardzo fajnych prezydentów, którzy na to nie zasługiwali. Otóż nie. To ciekawe i ja na przykład nie wiedziałam o tym, zanim nie przyjechałam do Korei, nie dowiedziałam się trochę więcej o, o historii Korei. Korea Południowa wcale nie miała takich fajnych prezydentów, mówiąc tak prosto. I bardzo wielu prezydentów Korei to byli dyktatorzy. Po wojnie koreańskiej pierwszy prezydent, który nie był dyktatorem, został wybrany chyba dopiero w osiemdziesiątym, w siedemdziesiątym ósmym roku, więc dość późno. A tak wcześniej wszyscy byli dyktatorami, a później wcale nie było lepiej, bo też część prezydentów, którzy byli już powiedzmy wybrani w demokratycznych wyborach, trafiała do więzienia. Na przykład tak było w przypadku prezydent Park, która była swoją drogą córką prezydenta Parka, który był dyktatorem. I była z tej samej partii, której jest ten prezydent, który został teraz zatrzymany. To mówiłam to o tym już dużo razy, ale to jest dość istotne w całej tej historii, dlatego że no nie mieści nam się to pewnie w głowie, mi się to nie mieści w głowie za bardzo, że wybrano córkę prezydenta, który był dyktatorem, na prezydenta i ona w ogóle trafiła do więzienia, a potem znowu wybrano prezydenta z tej samej partii, którego teraz zatrzymała policja. Dlaczego Koreańczycy mimo wszystko wybierają takich prezydentów? Odpowiedź wcale nie jest taka skomplikowana. Ta dyktatura, która była wcześniej, była całkiem niedawno. Część osób pamięta te czasy, nawet całkiem spora część, biorąc pod uwagę, że w Korei społeczeństwo jest raczej starzejące się i więcej jest osób starszych niż młodszych. Spora część osób pamięta te czasy i o dziwo wspomina je dobrze, bo te czasy przypadły na największy rozwój Korei po wojnie koreańskiej i Koreańczyków kojarzy te czasy Z czymś takim dobrym dla Korei, że wtedy zaczęła się bardzo rozwijać, zaczęło ludzi być na więcej stać, zaczęło im się lepiej żyć. I tak się trzymają tej myśli i wybierają takich prezydentów. Przypuszczam, że po tym przypadku tego prezydenta teraz, który został zatrzymany, ta sytuacja może się jednak trochę zmienić. Nie, nie wyobrażam sobie, żeby znowu wybrali kogoś z tej partii, ale kto to wie. Obserwujcie dalej ten kanał, to was będę informować. Nie wiem, czy w tej całej mojej gadaninie wspomniałam już, za co ten prezydent został zamknięty teraz, został zatrzymany. No to może się wydawać oczywiste, bo jeżeli śledzicie newsy z Korei, to było też we wszystkich polskich newsach. Na początku grudnia prezydent próbował sprowadzić stan wojenny. Ten stan wojenny nie potrwał dłużej niż tam parę godzin, ale no nie taki był zamysł i miał być ten stan wojenny wprowadzony na długo. Tylko że prezydentowi to nie wyszło i za to właśnie został zatrzymany. Jest to ujęte jako bycie przywódcą przewrotu. Po prostu ten prezydent chciał zostać dyktatorem. Najwyraźniej tak jak jego idole z przeszłości. Patrzcie, promocja na szynkę jeden plus jeden. I całkiem polska ta szynka. To jest nie do pomyślenia, żebym coś takiego nagrała pięć lat temu. Wtedy w ogóle nic koło szynki nawet nie stało. A ta? Jaka elegancka. Ale nie biorę, bo mam zapas w domu. Więc tak sytuacja wygląda. Dzisiaj niezwykły dzień dla historii Korei, więc nawet to, że nie spałam w nocy w ogóle, bo jest też pełnia, przynajmniej tak mi się wydaje, że była i dlatego Jona nie spała w nocy. <laughs> Mimo że nie spałam, to i tak muszę to nagrać, no bo kto to widział, taki ważny temat pominąć na tym kanale, jako wasza samozwańcza <laughs> korespondentka z Korei, czuję się zobowiązana. Tak się rozglądam, bo jestem w supermarkecie, może jakieś fajne promocje mi właśnie umykają. Mimo tego niespania od rana i obserwowania tych informacji, to nie jest tak, że wszyscy Koreańczycy są zwolennikami zatrzymania prezydenta, chociaż mogę z całą pewnością powiedzieć, że większość jest. To jeżeli śledzicie informacje z Korei, to mogliście zauważyć takie informacje, że nie tylko ci wszyscy policjanci z całej Korei się zebrali, żeby, żeby zatrzymać prezydenta, zebrało się też bardzo dużo protestujących. I protestujący byli podzieleni na dwa obozy. Jedni to zwolennicy prezydenta, a drudzy to przeciwnicy i zwolennicy zatrzymania prezydenta. I w wiadomościach widziałam podawane w Polsce, że, że doszło do zamieszek, ale dużo było też takich incydentów dzisiaj, że ci protestujący, chyba ci ze strony prezydenta właśnie, zatrzymali na przykład ruch na drogach, bo protestowali intensywnie. Bardzo wiele osób spóźniło się dzisiaj do pracy przez to i tak dalej, ale jakichś takich zamieszek między stronami intensywnych nie było. Protestujący po stronie prezydenta, to jest bardzo ciekawe, zawsze trzymają amerykańskie flagi. I Yy, można zauważyć właśnie, jak się jedzie do Seulu, że zawsze, zawsze z jakiegoś powodu są ci protestujący z amerykańskimi flagami. Często się pytacie, o co chodzi. To nie jest tak, że oni są jakoś związani z Ameryką albo że Ameryka ich popiera. To chodzi o to, że oni chcą pokazać, że są po stronie, która jest absolutnie jak najdalej komunizmowi, czyli Korei Północnej. Więc oni to tak pokazują. Oczywiście to nie jest tak, że ta druga strona jest zwolennikami Korei Północnej, bardziej druga strona jest zwolennikami nie eskalowania konfliktu. Jak mówię o Ameryce i mówię o protestach, to muszę Wam też coś pokazać. Takie czekoladki, chyba weźmiemy nawet jedną, to taka historyczna chwila, a te czekoladki, o dziwo, są symbolem protestujących, którzy protestowali przeciwko prezydentowi Korei, czyli zwolennikom zatrzymania prezydenta, ludziom, którzy byli przeciwni wprowadzaniu stanu wojennego, no i ogólnie, ogólnie przeciwnych polityce prezydenta. To są takie czekoladki amerykańskie swoją drogą, Kisses. I one wyglądają tak i bardzo przypominają protestujących. Bo jak wiecie, teraz w Korei jest zima i ostatnie dni to była taka bardzo intensywna zima. Były takie dni, że wieczorem temperatura spadała poniżej minus dziesięć stopni Celsjusza, a protestujący, domagający się zatrzymania prezydenta, dalej protestowali. Nawet jak ostatnie dni śnieg, sypał śnieg i deszcz ze śniegiem, to oni protestowali i byli po, poowijani w taką folię termiczną, w taką, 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 wiecie, taką folię srebrną, złotą też chyba jest taka folia, taką folię termiczną, byli poowijani i wyglądali bardzo podobnie do tych czekoladek. Swoją drogą naprawdę bardzo dużo osób protestowało, a ci, którzy nie mogli protestować, starali się wspierać jak mogli tych protestujących i na przykład kupowali coś takiego jak zawieszona kawa, czyli takie jak w Polsce można na przykład zawieszony obiad kupić dla osób potrzebujących w jakichś jadłodajniach, restauracjach, to kupowali coś takiego w okolicznych kawiarniach, yy, kupowali kimbap i wysyłali to tym protestującym, tak wiecie, dostawę zamawiali. Bardzo się Koreańczycy zjednoczyli, yy, ale to nie pierwszy raz. Tak było też w przypadku odwołania prezydent Park, o której wspominałam wcześniej. Koreańczycy, trzeba im przyznać, że potrafią się spiąć w sobie i tak porządnie zaprotestować. Oczywiście lepiej by było, jakby się wspięli, spięli w sobie na głosowaniu i nie wybierali takich osób, na które potem muszą robić takie protesty, ale no, nie można mieć wszystkiego, prawda? Przerywnik dziecięcy, przyszłam po chrupki dla Jony. Chrupki ryżowe z dodatkiem słodkiego ziemniaka. Chrupki ryżowe z dodatkiem szpinaku I chrupki ryżowe z dodatkiem jabłka. Jeszcze takie długie są fajne. A tu jest cały wybór dostępnych dziecięcych obiadków gotowych. Nie ma ich za wiele, jak widzicie. Idziemy z działu dziecięcego. Oczywiście ja nie kupiłam nic, co potrzebuję. Tylko jakieś takie przypadkowe rzeczy, bo się za bardzo emocjonuję, jak rozmawiam do Was. Ale przynajmniej się obudziłam. Dziękuję. To tylko dzięki Wam. Żeby zmienić temat na mniej polityczny, to zobaczcie. Ciasteczka z Ojingeo Game, Dalgona Cookies. One są po prostu chyba ciasteczka z dodatkiem tej dalgony, bo dalgona to taki cukierek z cukru i sody oczyszczonej. No nie brzmi to zbyt apetycznie, nie jest też jakieś najlepsze, smakuje po prostu jak lekko przypalony cukier, ale kiedyś w Korei się jadło takie cukierki, jak nie było żadnych innych. I to jest też symbol tego serialu Ojingeo Game, czyli serialu Squid Game. Ale nie będę brać tych ciasteczek, na pewno niedobre. Wracając do polityki, ostatnia rzecz, którą jeszcze Wam chcę powiedzieć, to to, że tak jak y, mówiłam ostatnio, że można się spodziewać y, wyborów prezydenckich w Korei w tym roku, mimo impeachmentu prezydenta mogło to się tak skończyć, że on zostałby przywrócony z powrotem do pracy. To było mało prawdopodobne, ale mogłoby się tak skończyć. A teraz, jak już został zatrzymany, to myślę, że te szanse zmalały do jakiejś prawie blisko zeru. Więc na pewno się będzie działo dużo w Korei teraz. No cóż, nie mogę powiedzieć, żebym zrobiła dorosłe zakupy. To był szybki shopping, nie popełnię tego błędu i na swoim samotnym wyjściu, a wyjść tego rodzaju jest bardzo mało, pójdę po kawę. Na wynos oczywiście. Skończyłam chyba już mówić o polityce. Jeszcze tylko powiem, że to nie jest tak, że tylko ten prezydent jest taki troszeczkę nie bardzo, a reszta koreańskich polityków jest okej. To wcale nie jest tak i z jednej strony, z drugiej strony politycznej jest bardzo dużo podejrzanych osób, takich uwikłanych w jakieś różne afery i tak dalej. Więcej jest po tej stronie prezydenta, no nic dziwnego, ale no to jest taki inny poziom uwikłania w polityczne afery, takie, które nam się w polskich głowach raczej mogą nie mieścić. No, zamieszani są na przykład jacyś szamani, przepowiadacze przyszłości, nie wiem jak, jak to powiedzieć po polsku, bo u nas nie ma takich cyrków, <laughs> ale, ale bardzo to jest wszystko ciekawe i że w dwudziestym pierwszym wieku jakiś hop chciał dyktaturę wprowadzić i jeszcze uwikłani są w to jacyś szamani czy tam przepowiadacze przyszłości, no to powiedzcie, czy nie cyrk? Cyrk! Na kawę idziemy tutaj, do Idia Coffee. Reklamuje ją jakiś pan idol pewnie. I tak jak w przypadku ostatnich ciast w paryskiej bagiecie, dajcie znać mi toto, bo ja starej daty. Wzięłam taką kawę, coś pięknego, to jest po prostu tak dobre, że staram się być często tutaj na zakupach. Mini Pol Yonyu Coffee Shake, czyli shake kawowy z mini perełkami. Kocham mini perełki. I z joniu, czyli mlekiem skondensowanym. Najlepiej. I dodatkowo wzięłam też hit koreański.
Ostatni hit. Widzicie to? Wygląda jak naleśnik, prawda? Dla nas nic dziwnego, ale to jest sugon cake. Bardzo się cieszę, że tradycja się spełni i mój odcinek Co się dzieje w Korei zakończy się newsem deserowym. W Korei teraz najbardziej rozchwytywanym deserem jest sugon cake. Sugon to po koreańsku ręcznik. I no, wygląda to ciasto jak naleśnik, bo to jest naleśnik wypełniony kremem i ostatnio y, bardzo popularne to się zrobiło. Tak jak dubajska czekolada była popularna parę miesięcy temu, to teraz sugon cake to przyszło podobno z Chin do Korei i no dla nas to jest po prostu naleśnik ze śmietaną, a dla Koreańczyków to jest ręcznikowe ciasto, bo to się zwija w taki rulonik, tak jak się zwija ręcznik. Taki wiecie, do wycierania. I sugon cake zrobiło się tak popularne, że zaczęto je sprzedawać w bardzo wielu kawiarniach, na przykład tutaj. I tutaj o dziwo jest, bo myślałam, że wyprzedane będzie i że w ogóle nie będę nawet o tym wspominać, ale o dziwo tutaj jest. W wielu niesieciowych kawiarniach stoją po nie kolejki. Wprowadzono to ciasto też do sklepów typu Żabka takich i trzeba było się zapisywać dziesięć dni wcześniej, żeby można było to ciasto <laughs> dostać. I teraz jest taka mapa zrobiona przez te sklepy całodobowe, gdzie jest zaznaczone, w którym sklepie całodobowym jeszcze są na stanie te ciasta bez zapisów. No ale sprawdzałam i w okolicy nie ma, więc super, że tu było. Wzięłam jedno, bo było tylko jedno. Nie wiem, czy to będzie coś warte. Na pewno ten naleśnik nie będzie taki dobry jak naleśniki mojej mamy, ale już dla dobra tego kanału, prawda? Zjem. Pewnie więcej kalorii ma ta kawa niż dwudaniowy obiad, ale niczego nie żałuję. Myślałam, że zakończę ten odcinek tutaj, ale musimy jeszcze zrobić degustację ręcznikowego ciasta, więc widzimy się za chwilę. Chwila minęła, wróciłam i ona jeszcze śpi, są w przedszkolu, więc pozwólcie, że pierwszy raz od nie wiem jak dawna sama zjem deserek. Ręcznikowe ciasto. Czy właśnie mi się wywaliło? Tak. I truskawka spadła. Ale tak, wygląda tak. Rzeczywiście jak ręcznik, ale no trzeba się byłoby tutaj mocno natrudzić, żeby na pierwszy rzut oka powiedzieć, że o, jakie fajne ciasto, wygląda jak ręcznik. Tak, to jest naleśnik z kremem. Naleśniki to nie jest coś popularnego w Korei. Nie sprzedają ich tak w jakichś, wiecie, kawiarniach jak w Polsce. Można sobie iść gdzieś na naleśniki, do restauracji naleśnikowej. Tutaj nie ma takiego czegoś. Na jakichś straganach w bardzo turystycznych ulicach możemy znaleźć jakieś naleśniki z nutellą czy coś, ale taki na kształt japońskich naleśników. A taki naleśnikowe ciasto sugon cake to jest nowość. Wygląda tak i to po prostu naleśnik wypełniony po brzegi kremem.
Jak polskie naleśniki z twarogiem, tylko bez twarogu i za słodkie. Więc z tym słodkim akcentem kończymy dzisiejszy odcinek Wiadomości z Korei. Jeżeli coś możemy wynieść z dzisiejszego odcinka, to na pewno to, że warto głosować tak, żeby się potem nie wstydzić, tak jak Koreańczycy, i nie musieć protestować owiniętym w folię termiczną, jak te czekoladki. Dowiedzieliśmy się też, że koreańska polityka to jest jakiś inny poziom absurdu, a także, że jeżeli macie naleśniki, to możecie je nazywać ręcznikowym ciastem. Chociaż osobiście nazwa naleśnik bardziej mi się podoba. Dziękuję za uwagę. Z Korei Południowej mówiłam dla Was ja. Pa, pa!